Cześć! Na moim kanale jest mnóstwo serników, mnóstwo, no kilka <laughs> serników, bo ja bardzo lubię serniki i jak tylko zobaczę jakiś fajny nowy przepis, to natychmiast go robię, wypróbowuję i już go mam. No i słuchajcie, ten sernik jest prosty, sernik jest ściągnięty, pobrany, skopiowany z sernika angielskiego. Nawet będziemy robić specjalną polewę, taką troszeczkę po angielsku, no ale zobaczcie, co tutaj mam. Na spód, prosta sprawa, w malakserze zaraz rozkruszę te ciastka. To są ciasteczka ziarniste, a także zwykłe petit beurre. trzysta gramów ciastek musicie sobie naszykować na spód plus masło. Tutaj mamy sto gramów masła. Idealnie się to połączy. I znowu mi ślinka cieknie już, bo wiem, jak to smakuje. Ser tutaj nie wstydzimy się pokazywać. Mój ulubiony, koniecznie dwudziestosześcioprocentowy tłuszczem, tak jest nasycony ten ser. I do tego zrobimy jeszcze mascarpone. On ma trzydzieści kilka procent tłuszczu, więc nie używamy już masła do samego sera, bo wystarczy ten tłuszcz. Mam tutaj jeszcze dwieście gramów cukru drobnego, to jest cukier drobniutki, taki specjalny do ciast. Możecie go kupić w marketach, nie ma problemu. I słuchajcie, jeszcze tu mam osiem jaj, z czego użyjemy całych cztery i cztery żółtka. Nie będziemy dodawać mleka ani innych bardziej płynnych substancji. To wystarczy. Zaromatyzujemy go wanilią i jeszcze cytryną. Co tutaj mam jeszcze? A, i na górę poleci krem. Krem z kwaśnej śmietany osiemnastki. No, u nas nie ma creme fresh w sklepach, więc używamy takiej, takiej kwaśnej śmietany. No i tu jeszcze mamy, zobaczcie, cukier puder, dwie grube, porządne łychy. Szybciutko to pójdzie, nam piętnaście minut będzie zrobiony, naprawdę. Poza tym może, że będziemy musieli troszkę schłodzić spód, więc no będzie pewna mała przerwa. Ale to za chwilę zobaczycie. Spójrzcie, ciastka już rozdrobnione. Na początek obsypiemy formę jej boki, ale ja chciałem jeszcze coś powiedzieć, ponieważ jak nie macie takiego malaksera, to wystarczy, że te ciastka wrzucicie jakieś miski i tłuczkiem tym, którym kręci się w makutrze, czyli taką pałką do robienia ciast, wystarczy je dobrze ubić. Podobnie to wyjdzie. Są różne metody, jak to rozdrobnić, ale myślę, że poradzicie sobie. Wezmę odrobinę masła, nie za dużo, żeby nam później nie brakło, chociaż mogłem wziąć z lodówki, ale już niech będzie. I tutaj, słuchajcie, nacieram boki tej formy. Wsypuję teraz odrobinę tych rozkruszonych ciastek i takim okrężnym ruchem obtaczamy, tak żeby boki były też wypełnione ciastkami. Wtedy ser nie będzie nam przywierał. Tą resztę masła na niedużej energii mikrofalówki dwieście trzysta watów rozgrzewamy do płynnego. Ciastka przesypuję do małej miski. O, łyżka tam była. Masło już jest płynne. Wlewamy tutaj do ciastek. Szybko mieszamy wszystko razem.
żeby zrobiła się jednorodna masa. Chyba trzeba użyć ręki. Wszystkie części ciastek powinny w jakiś sposób być połączone z masłem, chociaż odrobinę. Muszą być wilgotne. Całość na spód. Na początek chodzi o to, żeby wyrównać. I teraz należy to przygnieść. Można na wiele sposobów to zrobić. Na przykład jeżeli macie coś takiego okrągłego, na przykład spód od innej tortownicy, można ją tutaj wcisnąć. Troszeczkę z boku zostanie, ale to nic, żeby i popukać, żeby się ładnie e, przycisnęły. Można też łyżką to pougniatać, tak jak teraz, ale ja mam taki oto wałek i staram się nim ładnie tutaj zgnieść tą powierzchnię. Utworzy mi to fajny spód, a przede wszystkim mam nadzieję, że spód nie będzie się rozsypywał. I teraz z tym musimy iść do lodówki na pół godziny, ale ja zrobię inną metodę, czyli włożę to do zamrażarki, wyjmując jedną z szuflad. To zajmie wtedy to całe schłodzenie około pięciu do dziesięciu minut. Teraz wybijam jaja, robię to nad miseczką drugą, żeby przypadkiem któreś mi nie wpadło. Jest ok. Czyli cztery całe i cztery żółtka. Białko nam już nie będzie potrzebne, chyba że chcecie użyć do czegoś, no sobie odłóżcie. A i słuchajcie, przecież trzeba włączyć piekarnik. Ja już włączyłem, nie wiem, czy to słychać. Na sto sześćdziesiąt stopni, nie więcej. Nie będzie potrzebna wysoka temperatura. Sernik będziemy piec długo i powoli. Do dużej miski wrzuciłem już mój ulubiony i mascarpone. Natomiast chcę zobaczyć, jakiej konsystencji jest ten twarożek. Dobrze byłoby wybrać twarożek, który nazywa się śmietankowy z reguły. O, mięciutki jest, właśnie o to chodzi. Nawet jak będziecie brać w sklepie, to pomacajcie go troszkę, czy nie jest za twardy, nie jest zbyt suchy. To jest ważne, bo nie chcemy tu miksować wcale. Będziemy to wszystko rozgniatać razem, wyrabiać łyżką trochę, może jakimś innym narzędziem. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Raczej drewnianą łyżką. Natomiast nie chcemy tego miksować, bo nie chcemy go napowietrzać. Napowietrzony sernik dosyć mocno rośnie i później opada. Może uda nam się tak zrobić, żeby był równy. Czyli sery są. Sypę jeszcze cukier. Jaja mogę wlać. Dodam soku z połowy cytryny. Będzie kwaskowo, ale też słodko, bo cukru było sporo. I aromat waniliowy najlepiej nalać na łyżeczkę, ponieważ żeby nie było za dużo. Jedna łyżeczka, no tego sera sporo. Półtorej łyżeczki aromatu olejku waniliowego. Na razie to są wszystkie składniki. Jeszcze nie wkładam rodzynek, ponieważ musimy wymieszać i dopiero wezmę dużą drewnianą łyżkę i te sery połączę ze wszystkim. Nie ma tu pośpiechu, słuchajcie. Trzeba dobrze wszystko połączyć. Mikserem niekoniecznie, chyba że macie jakiś wielki robot i wtedy tym takim nienapowietrzającym, takim hakiem na przykład można byłoby to zrobić, ale zobaczycie, doskonale pójdzie to łyżką.
Zobaczcie, po minucie dosłownie mieszania już mam taką fajną masę. Wrzucę rodzynki. Po co teraz? Dlatego, że te grudki sera, który jeszcze jest niewymieszany, rodzynki właśnie pomogą rozprowadzić, będą się już fajnie zamaczać. Pachnie to przecudownie. A ja Wam opowiem trochę, dlaczego takie sery. Po pierwsze, mój ulubiony ma wspaniałą konsystencję. Właśnie do serników jest idealny, nie jest zbyt płynny i przede wszystkim ma jedną ważną, ważną zaletę. Jest zawsze, prawie zawsze taki sam, czyli taka sama jest jego konsystencja i tak samo smakuje. Po drugie, mascarpone, no bo tłuszcz, wiadomo. A po trzecie, po co ten twarożek? <laughs> Twarożek jest po to, żeby nadał sernikowi konsystencję prawdziwego sernika, a nie tylko takiej maziastej ciapki. Dzięki temu zyskuje trochę charakteru nasz sernik. Ja myślę, <laughs> słuchajcie, że masa już jest wystarczająco wyrobiona. Małe grudki pojedyncze białego sera czy też mascarpone nie zaszkodzą nawet naszym serniku później. No to co? Gotowe. Wyjmuję blachę. Masa na środek i później rozprowadzimy. Ale piękne. Wiecie, kiedy smaczne? Nieprawdopodobnie. Właśnie uwielbiam za to robić ciasta, że można sobie troszeczkę podjeść w trakcie. Forma dwadzieścia osiem centymetrów byłaby może lepsza. Ta jest dwadzieścia sześć, <laughs> ale powiem Wam w sekrecie, że forma dwadzieścia osiem centymetrów właśnie mi się zepsuła. Przed tym, jak zacząłem robić ten placek, coś tam się wygięło. Nie potrafię już tego naprawić, trzeba kupić nową. Ale nic, zobaczcie. Cudo! Jeszcze raz przypominam, sto sześćdziesiąt stopni i pieczemy półtorej godziny przynajmniej, a później się jeszcze zobaczy. Minęły dwie godziny pieczenia, ponieważ w środku był jeszcze, o jak zaparowało, w środku był jeszcze yy, taki opadnięty, zapadnięty, więc minęły dwie godziny, nie półtorej. Zobaczcie, jaki jest przepiękny. Ja go teraz tak już zamykam i zostawię w tym piekarniku, żeby sobie dobrze ostygł. Lekko uchylam drzwi. On jeszcze opadnie, ale musi postać tak z godzinkę przynajmniej w piekarniku. Nie wynoście go od razu na zimne. Niech sobie tak postoi, powolutku opada. No i proszę bardzo, zobaczcie, wcale tak mocno nie upadł. Dzięki temu, że piekliśmy go powoli, a także, że stał i wystygł nam trochę około godziny w piekarniku, wygląda tak. Dlatego teraz musimy go wystudzić zupełnie. On jeszcze pewnie troszeczkę siądzie, może nie za dużo, i wystawię go na dwór, żeby on miał lepszy tam e, przeciąg, <laughs> przewiew i szybciej wystygł, i pokryjemy go naszą polewą, kremem i będzie doskonały. Naprawdę jest wspaniały, pulchniutki. I teraz wystarczy to wykończyć, czyli trzeba koniecznie przesiać cukier puder, ponieważ byłyby grudki i to byłoby bardzo złe na naszym, naszej polewie.
Można dodać odrobinkę olejku waniliowego też. Lub soku z cytryny, raczej nie, bo rozrzedzi nam, więc raczej olejku cytrynowego, migdałowego, arakowego, jaki sobie życzycie, ale <laughs> najbardziej pasuje waniliowy i cytrynowy. Teraz wystarczy to wszystko tutaj wylać. Pięknie rozprowadzić. Ta polewa musi trochę postać oczywiście w suchym i chłodnym miejscu. Chodzi o to, żeby troszkę odparowała, a jednocześnie ściągnęła jeszcze. Tak wygląda nasze ciasto. Z bliska też. Przepiękny sernik. I zobaczcie, oto właśnie jest on. Przepiękny kawałek fantastycznego ciasta. No rodzynki widać od razu. Śmietana się ściągnęła i w ogóle nie płynie. Och, już robię kawę. Wszystkie takie filmy no, o ciastach, o daniach obiadowych i innych fantastycznych przepisach znajdziecie u mnie na kanale. Zaglądajcie tam. Środa Gotuje. Tak ma być. Cześć.